Delta sześć cztery trzy, operator Jacek, Polska. Uwaga, pierwszy dywizjon, Monte Cassino, mobil, zapraszam, y, y, kanał dwadzieścia sześć czterysta piętnaście, Polska Południowa, prosimy.
Moment, Polska Południowa, jeszcze Brawo Delta, na razie Brawo Delta, kolego, zapraszam Brawo Delta do łączności tutaj. Dobra, Polska Południowa, przechodzę czterysta piętnaście, Polska Południowa czterysta piętnaście. Tutaj sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem, Monte Cassino, okolice Monte Cassino, Polska Południowa, odbierasz mnie?
Odbiera cię Charlie Romeo dwieście dziewięć, operator Józef, okolice Krakowa. Radio, y, taka czwóreczka Santiago zero. Bardzo proszę do ciebie.
No Józku, witam Cię też, Adrian z Krakowa, aktualnie okolice Monte Cassino. Adrian z Krakowa, z Krzemionek, okolice Monte Cassino. Moment, na razie Józku Cię nie odbieram. Jeżeli mnie odbierasz, to potwierdź mi, tutaj Adrian z Krakowa, okolice Monte Cassino w tej chwili. Nie wiem, od czego to zależy. Józef, okolice Krakowa, Józef, okolice Krakowa.
Pierwszy dywizjon Monte Cassino Mobil, Polska Południowa, Kraków odbiera.
No Józku, odbieram Cię. Odbierasz jeszcze raz Monte Cassino? Józef, okolice Krakowa, Józef, okolice Krakowa. Odbierasz Monte Cassino?
Pozdrawiam cię z Krakowa. Słabiutko leci jeszcze raz do ciebie.
Józiu, a powiedz mi, skąd ty nadajesz z okolic Krakowa?
Twoje imię?
Moje imię Adrian, nieraz rozmawialiśmy, ja też jestem z Krakowa.
Adrian doleciało, Adrian. Chyba dobrze odebrałem. Ponieważ bardzo cicho było, ale zrozumiale. Jeszcze proszę, nie pomyliłem imienia Adrian?
Tak jest, Józiu, to ja, Adrian z Krakowa, nieraz rozmawialiśmy. Od, od Radio Małopolska, no aktualnie jestem w Italii, w okolicach Monte Cassino.
Pozdrawiam. E, oczywiście Adrian, kojarzę już twoją stację. Radio, redakcja małopolska kropka p l.
Dokładnie, no akurat jestem teraz w okolicach Monte Cassino, za parę dni będę w Polsce, to tam pogadamy lokalnie. W takim razie, Józiu, pozdrowienia dla Ciebie tutaj z Włoch, z okolic Monte Cassino i tyle, i do usłyszenia. Ja przechodzę na cztery dwa pięć kolegów jeszcze tam po, posprawdzać.
Bardzo pięknie, teraz poszło Radio pięć Santiago trzy. Adrian, serdecznie pozdrawiam. sto sześćdziesiąt jeden Charlie Romeo dwa zero dziewięć, operator Józek, do usłyszenia.
Pozdrowienia dla Koszyc, dla Ciebie, dla Krakowa, właśnie tu z okolic Italii. Ja tak dla informacji nadaję z ręcznego radia, z ręcznego radia podpiętego pod antenę samochodową. Są jeszcze jakieś stacje do Monte Cassino, to zapraszam.
Bryko, bryko, kolego, stacja bazowa z centralnej Polski, e, grupa Poddębice przy zbiorniku Jeziorsko, operator Przemek cię słyszy.
Przemku, witam Cię serdecznie z Wielkopolski. pięć dziewięć dla Ciebie, pięć dziewięć Italia.
No teraz mnie urosłeś, kolego, jeżeli mówisz z ręczniaka idzie, sto siedem S-ów sygnał, modulacja mi teraz rośnie, taka, no piąteczka można powiedzieć.
No bardzo ładnie, ja to rejestruję wszystko, także to tam do internetu to sobie sami zobaczycie, jak Was słychać w Italii. Pozdrowienia serdeczne z okolic Monte Cassino. Są jakieś stacje tutaj sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem Adrian, okolice Monte Cassino.
Pięknie idzie to Adrian, proszę bardzo, mikrofon wolny, kto to do Adriana?
Czy są jacyś koledzy do Monte Cassino? Chcą się sprawdzić? Dobra, przechodzę na Echo Echo w takim razie. Dla informacji przechodzę na Echo Echo wywoływać. Trans. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne dla Polski, wywołanie ogólne dla Polski podaje sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem okolice Monte Cassino.
Adrian, jedno jeszcze pytanie, jeżeli można. Co to za ręczniaczek jest?
Albrecht dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, ręczne radio ze wstęgami.
Dzięki, dzięki.
Nie, mówię po prostu kolegom, że nadaję z ręcznego radia z okolic Monte Cassino. Ręczne radio do samochodowej anteny podpięte, cztery waty. cztery waty z mojej strony. Operator Adrian, okolice Monte Cassino, Italia.
Na bazie K P O D X pięć tysięcy piąte wydanie pod anteną stacjonarną, Stereo, New Tornado i lampeczka Zetagi.
No czuć lampę, czuć lampę, bardzo mocne sygnały macie, naprawdę. Kolega przedtem miał z Wielkopolski dwieście pięćdziesiąt watów, teraz ty też z Zetagi idziesz. No ja nadaję z czterech watów, cztery waty okolice Monte Cassino. Okej, wywołanie ogólne dla Polski, wywołanie dla Polski podaje y, operacja z Alfa Zulu siedem siedem, sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem, operator Adrian, okolice Monte Cassino. I jeszcze raz, jaka miejscowość? Okej, Zielona Góra, odbieram Cię pięć pięć, pięć i super pięć modulacja, Zielona Góra dla Ciebie tutaj.